Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Wilczur. Gramy dzisiaj w Minecrafta, kolejny odcinek. Dzisiaj no pokażemy wam, jak zbudowaliśmy cały domek. No jak widzicie, to tutaj zbudowaliśmy jakiś taki fajny... Bartek, opowiadaj, bo ty to budowałeś to. O, ja budowałem w środku.
Dobra, to jest część na przywitanie się na początku odcinka, taka na razie w części budowy, ale jest ok. Można zauważyć, że tutaj są łóżka i rybki. Rybek nie ma jednak, bo pozdychały. No ale trudno, to przyjecie się.
Nie, jest jedna jest.
No to jedna jest. Super.
No i on się nazywa George.
George, dobra. Tak, tutaj są schodki do domku, co nie?
George się nazywa.
Chodź, chodź.
Tak, tutaj jest
Tam jest na dwór, na plac, na pole.
na dwór. Tu cyk. Proszę, ale ładnie. Proszę popatrzeć.
Ładne tereny. Dobra, teraz wstawaj.
Czekaj, zamknę drzwi, bo przeciąg będzie.
Ogólnie tu się nic nie zmieniło. Patrzcie tak, patrzcie tak. Kurde no. Tutaj w tej części się nic nie zmieniło.
Dobra, dobra. No.
Oprócz tutaj, tutaj jest bardziej rozbudowane, są łóżka. 3.
Tak, 3, bo w następnym odcinku
Coś wam podpowiada to może, że... No, no.
będzie specjalny gość.
Też tutaj są zejścia do kopalni, takie sobie. Zbudowałem też magazyn, mały, ale zawsze coś.
Ale dużo, ale pojemny.
No, dobra.
Tu cyk.
I najciekawsza rzecz, która mi się najbardziej podoba, chodźmy, zejdźmy,
Mi się te schody podobają. To, co tu się dzieje, to jest przykryte specjalnie wodą.
żeby ładniej wyglądało. Ogólnie pomysł Wilczura ja wykonałem.
Tak.
Mi się podoba, Wilczurowi też. Ocencie, jak wam się podoba.
No, ja bym na twoim miejscu, ale bym... Musimy trochę chyba przestawić to.
Co? Portal.
Ta, bardziej tutaj w ścianę, nie?
Przestawi się jasne. Tylko wiesz co? Tak, bo to kilka kratek będzie w neterze, kilka kratek, ale mniejsza z tym. Widzowie, komentujcie, jeśli chcecie, żebyśmy coś zbudowali, to napiszcie. Oczywiście zapraszamy do subskrybowania, bo nie mówiliśmy o tym, ale i no zachęcamy, nie musicie. Możecie zostawić łapkę. No i też możecie zaprosić nas do znajomych w Fortnite.
Tak, możecie zaprosić. Tam już ktoś mi wysłał podarunek, bardzo dziękuję.
To No. I też polecam bardzo komentować, bo może wykonamy waszą rzecz.
Może
No i tyle.
No i też myślę nad konkursem zrobić, ale to...
A. Czekaj i czekaj. I pokaż im, jakie mamy niki, żeby mogli nas dodać na PS-ie.
Dobra. To macie tutaj w górnym prawym rogu
W Fortnite takie same mamy.
nasze nazwy. Mamy takie same. Także ja wszystkich przyjmuję.
Ja też. Dobra, to czekaj, ja postawię ten portal, tylko znajdę mój diamentowy kilof.
Dobra. Ja to czekaj, ja zrobię tak, żeby to było już uporządkowane, w sensie drewno do drewna, nie?
Mhm, to segreguj już to.
Dobra, to tu będzie drewno.
Mam, kurde, mięso dałem. Dobra.
I co?
Tylko na ile kratek tam przeniesie ten portal w piekle, bo my mamy koło twierdzy.
Koło twierdzy mamy.
No. A czy troszkę kawałek musimy się przejść, ale w miarę obok twierdzy.
No. No. To zrób w tej ścianie tamto i... Kurde. Dobra. Cyk, tutaj będzie tak. Tu a nie, nie mięso. Tutaj będą rzeczy takie. Tu będą takie pierdoły.
Ja pamiętam, ty żeś wtedy zrobił tyle tych płotków, nie?
No.
No to ty żeś chyba 4 staki zrobiłeś.
No.
Dobra, przyda się kiedy indziej. Jakby co, to wszystko w szafkach jest.
Spoko. Stawiam ostatni kloc portalu. Mam Fire Charge'a. A i ten odcinek będzie polegał na tym, że zwiedzamy piekło. Znaczy ja już tam wbiłem raz, ale żeby popatrzeć, co tam jest.
No. Wbiłeś tam po te lampiony, nie?
No po te lampiony, po troszkę netherracka.
Jestem królem! I wszyscy łapy w górę. Słyszycie mnie? O, nagrywacie odcinek już?
No właśnie. Ta.
A, dobra, to nie przeszkadzam.
Troszkę też lampionów tych mamy. Też tam.
No te lampiony tam szukaliśmy.
Znaczy łatwo je znaleźć, na suficie ich jest pełno.
No. Ja teraz chowam do szafki. Dobra, to ja idę do ciebie tam. Wezmę se jedno wiadro wody, żeby nie zabili mnie tam, nie?
W piekle nie możesz rozlewać wody.
Serio?
O.
To nie wiedziałem.
Ciekawostki. Może nagrać mamy ciekawostki z Minecrafta.
Ciekawostki w Minecrafcie. No, fajnie to zrobiłeś.
O. Dobra, to... Czekaj, ja to wykopię.
Potem będzie jeszcze z tego korolowe... Jezu, nie umiem mówić. Nieważne. Potem będzie z...
Dasz mi trochę tej ziemi.
Ziemi? Jakiej? Tej? Mi się skończyła.
No. Dobra. To lecimy po tą ziemię, bo tu musimy jeszcze zrobić.
O kurde, drzewo się zaczęło palić.
O kurde.
O, poleciałeś.
Dobra. O kurde, ale ja dawno tu nie byłem.
O, mamy ten sam portal co wcześniej, dobra. Patrz, jaki mamy spoko... Ten. Idzie się tu?
Czekaj.
Nie straciłeś?
Siup, i tu w ogóle lawa szybciej idzie.
Ała, ała. To jest ten...
Ty wiedziałeś o tym?
Tak, w piekle jakby woda się rozlewa, tak jakby... Lawa się rozlewa jak woda. W piekle.
Aha.
Ciup, uważaj na to, to jest za mocne.
Ała! Przyszedł następny.
To jest mocniejsze od tych normalnych slime'ów.
Będzie na Ała!
Ała, nie do lawy.
I gaz jeszcze.
Kurde. Musiałem sobie w pokoju odpalić ledy, bo miałem za ciemno.
Okej.
To co teraz robimy? Na tym wspaniałym odcinku?
No. Chwilka, czekaj, bo... Jest, dobra, dobra.
Patrz, ja mam tu taka skrzynka jest z tymi wszystkimi.
To czekaj. Już, już.
Czekaj, tu było gdzieś z... Tak, tu. Ale nie grzyby, tylko ja chcę dać to.
A ja wiem, skąd już te miałem zbroję. To było z tej piramidy.
Dobra.
Zostaw, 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 bo się rozleje.
To ale szybę trzeba dać.
Patrz. Widzisz?
O, mało.
Zabrakło mi szyb.
To czekaj, ja mam chyba. Ale ja co tam zostawiłem? Powinna być przynajmniej jedna szyba taka. Jest. Jest tutaj. Ała. Cyk. Au. Muszę to potem... Dobra, potem to zrobię.
Dobra. To chodź, Bartek. O kurde, pada deszcz.
Trzeba kończyć odcinek.
No.
To w domku.
To w domku, dobra. Idę zamknąć drzwi, bo... Chodź, idziemy się położyć.
Dobra, to co?
Dobra, to dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Zrobimy jakiś konkursik, jak dobijecie jakąś sumę subskrypcji. Także no.
Tak, tak.
Trzymajcie się. Cześć.